Cześć Waldek, Waldek z ZeptoBox kanał. E, pytanie odnośnie Opla Ampery. Jakiej mocy jest ten samochód i co mógłbyś powiedzieć na temat tego użytkowania? Jesteś od początku jego użytkownikiem, więc masz coś do powiedzenia.
Opel Ampera był wybrany przeze mnie, wiadomo, dlatego, żeby ładować się z paneli, które mam już od dawna. Natomiast jeżeli chodzi o rozwiązania, jakie są w tym samochodzie, to silnik sto jedenasto kilowatowy jako silnik napędzający koła i to jest silnik tylko i wyłącznie elektryczny, a później jest pięćdziesięcioczterokilowatowy agregat prądotwórczy, który napędza silnik oczywiście spalinowy, również przygotowany na etanol. I to jest w tym fantastycznego, że auto jest autem stricte elektrycznym, czyli na koła jest przekazywany napęd tylko i wyłącznie tego silnika elektrycznego, sto jedenaście kilowatów mocy zawsze, czyli sto pięćdziesiąt koni mechanicznych.
Trzymajcie się w takim razie. Razem z Waldkiem mamy możliwość zaprezentować Wam coś, co może być alternatywą na niepłacenie.